Platformach i jeszcze YouTube startujemy. Siemaneczko YouTube, witam bardzo serdecznie. Już powoli wszystkie platformy się odpalają i jeszcze dojdziemy tylko z Kickiem. Mm, nie, Kick jest już. Jeszcze dojdziemy tylko z tym. Kika, Kika rąbał pies w ogóle, tak szczerze. Chyba będę rezygnował z niego. Ale na razie to jeszcze jest ostatni, ostatnie streamy na Kicku. Potem, no, TikTok zajmie jego miejsce. No, także to kwestia tylko czasu. Dobrze, sekundę, momencik. Co ja chciałem zrobić? Chciałem sobie wejść na mój kanał, tak? Na mój kanał na Twitchu, żeby zobaczyć, czy wszystko jest, jak to powinno być. Wszystko jest spoks. Czy jest wszystkie tysiąc osiemdziesiąt p? Jest tysiąc osiemdziesiąt p. Wszystko jest git. To mogę przejść powoli już do samego streamowania. A, tylko jeszcze, jeszcze jedna karta potrzebna mi jest. Dobra. Przeglądarki. W sensie wszystko teraz to tak. Zrobiłem sobie to tak fajnie, że teraz wszyściutko mam e, w O B S-ie. W sensie nie potrzebuję mieć Twitch dashboarda, bo już mi nie jest potrzebny i tak dalej, bo wszystko mam w panelu. Więc tak, teraz jeszcze YouTube Studio muszę obczaić, bo YouTube Studio jest osobno. Powinienem widzieć czat. Napiszę test na czacie. Jest, widzę czat. Bo będę widział wszystkie trzy czaty i będą połączone, tutaj będą połączone prawie, że wszystkie trzy czaty. Mm, tak, to będzie na pewno. Natomiast... No dobra, zaraz sobie zobaczymy, jak to się rozgryzie w praniu. Momencik, sekundziunie. Aha. Dobra, czyli to, to już jest, to, to już jest ok. Jakość na YouTubie jest tysiąc czterysta czterdzieści p, to mnie cieszy, zadowala i w ogóle. Dobrze. Co ja chciałem? No, Oculus jest podłączony, tylko wystarczy go uruchomić. Ok, niech się uruchamia. I już będziemy grali, no. W sensie wszystko będzie gotowe, prawdopodobnie. Żeby odpalać Beat Saber. Mamy Beat Sabera. Aha, teraz TikToka jeszcze muszę odpalić live'a. Dodaj temat, gaming, Beat Saber. Jaki jest tytuł z tego streama? Moment, bo muszę sobie skopiować.
Aha, to jest serio ograniczenie ilości znaków. Mhm. Dobrze. Na TikToku jest, TikToku jest ograniczenie ilości znaków. Dobra, wydziel okno czatu w oknie. Dobra, o to mi chodziło. Bo więcej nie potrzebuję. Dobra. Xmon dołączył. Siemaneczko, cześć, cześć, cześć. Media S D K serwer zabiera dwadzieścia pięć procent procka. Co jest grane? Halo, TikTok. Nie rób mi tego. A jak to zgaszę? Elo, siema. Dzisiaj gramy. No, wszystko już jest jak powinno być. Dobrze, very good. Very good. W sensie, teraz tak, mm, jeżeli ktoś ogląda na wersji TikToka na pionowej, to będzie, będzie miał niestety ograniczenia dosyć pewne, konkretne, bo będzie to dziwnie wyglądać. Lepiej sobie obrócić na poziomo, bo wtedy jest i czat z Twitcha i wtedy jest wiadomo, do kogo ja gadam. Natomiast jak będę grał w Beat Sabera czy coś, to i tak będę stał na środku ekranu, na środku mniej więcej, więc będzie, będzie dobrze to widać. Także się tym nie przejmujcie, będzie dobrze wyglądać wszystko dzisiaj na tym TikToku. Nie będzie na streamie czatu z TikToku, ja będę tylko widział czat z TikToka, nie da się go połączyć, nie ma żadnego bota czy czegoś, żebym mógł połączyć czat z TikTokiem, z Twitchem, z YouTube'em, z Kickiem, ze wszystkimi tymi platformy, platformami równocześnie. Także no sorry, słaba informacja. Mm, ale spoko, poradzę sobie. Będę widział wasze wiadomości, tylko czy będę je widział w grze, to średnio, w sensie, żebym widział na pewno w grze wiadomość, to na Twitchu. Mm, najlepiej, co nie? W ten sposób. Dobra, troszeczkę przyciszam muzykę, bo muzyka nie jest potrzebna. E, dzisiaj tylko sobie powiadomienie z rozpoczęciem streama skopiuję kontrol C, kontrol V i wrzucę sobie na moją, mojego Discorda w Hardward Matiza. Dobra. Okej, wrzucone. Aha. No dobra, nie no, wszystkie embedy mogę skasować, nie ma problemu. Tu też są jakieś embedy? Tutaj już nie ma embedów. Bardzo dobrze, że na tym kanale nie trzeba embedów kasować ręcznie. Co ty mi wysłałeś? Eee, napiszę, T-Mobile będzie płonął. <laughs> Tak, T-Mobile mi już płonie, a chcę to właśnie zobaczyć, jak bardzo mi obciąża to internet upload. Czemu wysyłam dwadzieścia dziewięć mega? Przecież mam dwadzieścia cztery uploadu. dwadzieścia pięć. Czemu ten bitrate tak lata?
<laughs> Mam więcej uploadu niż realnie mam. Dzięki T-Mobile. O to chodziło. Wygląda na to, że mamy problemy z stabilnością twoich transmisji live. Tak mi TikTok mówi. A to idź się tam schowaj. Najważniejsze, żeby, żeby na Twitchu wszystko było stabilnie. I na YouTubie. Nie jest stabilnie. Dropimy klatki, tak? Aj, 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 aj. No to nie, no to mam pomysł. No, na TikToku trzeba zmniejszyć bitrate. Mogę to zrobić w locie, czy nie? Laguję trochę. Laguję pewnie w cholerę. No to muszę zrestartować streama. Na TikToku zmniejszyć jakość. Wstrzymaj live. Moment. A, czyli tak nie mogę zrobić. Aha, czyli tak nie mogę zrobić. No to zostaje mi zakończyć na chwilę live'a i jeszcze raz go rozpocząć, bo nie ma innej opcji. No to zaraz zawracam. Okej, wróciłem z nowym live'em na TikToku, żeby po to, żeby nie lagowało nic innego, w sensie, żeby już nic nie lagowało. Inspektor Twitcha, w sensie muszę zerknąć, czy wszystko już jest ok. Powinno już być ok, bo nie, nie używam dwadzieścia pięć mega wysyłania aż. Aha, teraz mi laguje po prostu T-Mobile'a, jak zwykle. Okej. Zaraz przestanie. T-Mobile robi brrr. <laughs> Nie udało się połączyć z, z live'em. Co? Przejść do Live Studio. Co to za dźwięki? Dobra, na TikTok, na Twitchu już jest stabilnie, w sensie mm, prawie stabilnie jest czterdzieści klatek. No zaraz zobaczymy, jak będzie. Natomiast na TikToku już jest stabilnie? Na TikToku już jest stabilnie, dobra. A...
Na YouTubie stabilnie? Na YouTubie jest stabilnie zawsze? Okej. Chyba jest okej. Chyba jest dobrze. Chyba jest, chyba jest w porządku. No, no to witam ponownie, once again. <laughs> Dzisiaj na TikToku, witam na YouTubie, witam na Twitchu, witam na TikToku, witam na wszystkich platformach równocześnie. Jak mówiłem, cel chciałem zrealizować i go zrealizowałem. I'm live everywhere, tak? Czyli już jestem na żywo every, wszędzie, gdzie mogę być na żywo. Także, także to już jest to już jest za mną. Tak, lekkie lagi kamery, bo to, to, to nie wasz internet, to lekkie lagi kamerki tylko. To już zaraz się to uspokoi. No dobra, halo Samsung dzisiaj. Witam ponownie. Dobrze, będę do was się teraz popatrzeć, bo w ogóle inne, inne kamerę już umieściłem w innym miejscu, ale teraz zauważyłem, że dopiero to krzywo. No, krzywo, krzywo kamerkę postawiłem. Shit. Ajajajajaj. A. No ale, dobra. Czemu mi Twitch mówi, że dalej nie mam stabilnej transmisji? Przecież mam już stabilną transmisję. Kartka Matis. O, kartkę, kartkę, dobra. I tak, kartka jest za mną i jak teraz się... O! <laughs> Widać ją? <laughs> Czy nie, nie widać? <laughs> Ona jest. <laughs> Ona tutaj sobie czeka. Znaczy ja musiałbym tak może, o. Dobra, idealnie, tylko trochę cień teraz na nią pada. O. No, co, dobra, może być. Dobra, startujemy Beat Sabery i idziemy grać, bo to już nie ma czasu, e, chyba, z tego co widzę. Bo wszystko już ustawione jest tak, jak chciałem, żeby było ustawione. W sensie muszę setupować mój green screen. Zrobimy to razem. Oczywiście. Będziemy ogarniać. Co to za powiadomienie? Czy TikTok mógłby się iść, y, schować? Przejdź do Live Studio. Ten dźwięk to jest dźwięk alarmu z Windowsa. I dźwięk z alarmu z Windowsa. Przecież ja mam status nie przeszkadzać w Windowsie. Czemu ten aplikacja TikTok Live Studio jest taka gówniana? Imagine powie... Yy... Serio? trzy cztery sekundy na korzyść TikToka? Niemożliwe. Coś musiało ci się... Zawsze Twitch ma najmniejsze opóźnienie. Dobra, ile ja tam wysyłam już megabitów? No już wysyłam w cholerę, no dwadzieścia mega. Chyba że teraz się nadgania mój stream. Prędkość tam próbuję nadgonić w historię, bo się zbuforowało.
Mogło się tak stać. Dobra, czy ja sobie mogę wydzielić okno czatu w oknie? Dobra, mogę sobie wydzielić okno czatu w oknie. Mm, co? Teraz widzę, ile mam polubień. osiemset polubień, what the fuck. Dzięki bardzo za wszystkie lajki, komentarze i tam wszystko, co na TikToku. Nie będę tego niestety widział, bo tego się nie da w, okno, w oknie pojawić, pokazać, zaprezentować. Więc to mi odpada. Będę widział tylko czat. No to to jest najbardziej opóźniony. Aha, bo w ogóle aplikacja Android na telewizorze nie ma tego trybu niskiego opóźnienia, czyli korzysta z tego wysokiego opóźnienia. No i takie buty, no to nie jest idealne, no to faktycznie masz rację, także nawet ten TikTok będzie szybszy wtedy. To, to tak, to ten, no. Ale na Twitchu jest najlepsza jakość, jak ktoś dba o jakość, jak chce ktoś najlepszą jakość streama odbierać, to polecam przełączyć się na mojego Twitcha. Natomiast jeżeli ktoś obróci sobie pionowo telefon, poziomo telefon na TikToku, to też będzie miał mojego streama w pełnym, poziomym formacie. Jezus Maria, ile mi to zasobów komputera żre. To jest, <laughs> to jest to. Mi tak bierze kompa, wyciąga komputer w kosmos, że... Ale no cóż, no. Testuję, bawię się, eksperymentuję. Ja nie przestanę eksperymentować. Ja to ja, tak? No. Zawsze jakieś ciekawe rzeczy będą. Dobrze, ustawiajmy green screena, bo koniec y, czasu, koniec y, głupa- gadania na, o, o głupotach. Y, czy ja powiadomienie na jakichś Discordach jeszcze mogę wysłać? No w sensie, no nie wiem, no już wszystkie Discordy, jakie mogłem, to ja tam powiadomiłem, co? To chyba, to chyba nie, no. Mogę oddalić wam kamerę i pokazać mój pokój bardziej, w sensie, bo teraz jest, o, taka magia, mam takie feature'y mam. Feature'y, bajery, szmery, bajery. Teges fą, fą, fą. <laughs> e, tak. Ale chciałem jeszcze na TikToka wejść i czy mogę odblokować, zmniejszyć okno, ok. E, dobra, może być tak, co? Będzie na tym pionowym? Będzie na pionowym w taki sposób, może być git. Wydaje mi się, że będzie spoks. E, dobra, to ja idę, y, ustawiamy greena. Moment. O, coś nie chcę puścić. <laughs> A, światło jeszcze. Nie mam, nie mam tej, y, takiej koralików. <laughs> Żeby to zrobić, wiecie, koralikami, że sobie tak kręcę, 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 tylko muszę ręcznie rozwijać rolę. No ale to nie ma problemu, to, to, nie, to mi nie, nie wadzi czy coś. Jeszcze sobie potrzebuję ładowarkę. Ładowarkę zwykłą do telefonu, a dlatego, że... Aha, a to też jakoś się blokuje. Okej.
E, trochę do, do góry. I teraz tu jest zablokowany. <laughs> Ładowarkę wrzucam w rurę i tam się blokuje i wtedy się nie może kręcić. To jest najlepszy patent. Dobra, jest zielono, zielono mi. Co to za mucha? Ue.